A wy nie macie wstydu. Ej, a my... Daria Litwin.
Martyna Brzuska.
Zuzia Kozioł.
Mhm. Dziewczyny, za chwilę będziecie grać. Z kim? Powiedzcie, przybliżcie nam szczegóły.
No, za chwilę będziemy grać z gimnazjum z numer 1. I no, o pierwsze i drugie miejsce. Mam nadzieję, że wygramy.
Mhm.
No.
Jak długo już gracie?
No, niektóre tutaj nawet po 8 lat. A na przykład tutaj Martyna gra z 4 lata jakoś, bo niektóre dopiero przyszły do gimnazjum, a ogólnie drużyna uks ogólniak powstała tak 8 lat temu jakoś.
A jakieś takie sukcesy, które pamiętacie najbardziej?
Liga. Liga Wojewódzka.
No, rok temu w powiatowych właśnie co teraz też zajęłyśmy pierwsze miejsce. No i później pojechałyśmy do Kwidzyna i tam zajęłyśmy chyba trzecie. Trzecie.
I ten wyjazd do Kwidzyna to jest taki, który właśnie pamiętacie najfajniej i najlepiej?
Jak każdy wyjazd.
Każdy jest zawsze pozytywny.
A był taki wyjazd, który się najbardziej zapisał w waszej pamięci?
Teraz to chyba... No, w Malborku,
W Malborku, jak byliśmy na turnieju sylwestrowym.
bo to było po przerwie świątecznej i nawet nie miałyśmy żadnych treningów ani nic i pierwszy mecz udało nam się wygrać i to z dosyć porządną drużyną.
Mhm.
Gramy o miejsca już w tam grupie i później niedługo w czerwcu jakoś zaczynamy plażówkę.
A najbliższe jakieś takie wyjazdy, gdzie się udajecie? Co będziecie robić?
No, w tą sobotę gramy chyba tutaj mecz, ale jeszcze nie wiemy z kim i jakoś za 2 tygodnie będziemy grać kolejne.
Myślę, że te trybuny trzeba by było zapełnić, tak, żeby one nie były puste, bo oczywiście potrzebujecie dopingu, tak?
Dokładnie.
Pozdrawiamy, zapraszamy.
Zapraszamy i pozdrawiamy wszystkich! Koniec?
Pewnie, że dacie radę, tylko powalczyć, a nie szan.
Za chwileczkę rozpocznie się mecz o miejsce pierwsze pomiędzy Gimnazjum Sportowym oraz Gimnazjum nr 1 Nowy Dwór Gdański.
Gramy, przygotowaliśmy się co tydzień. Od piątki o godzinie 16:20 trenujemy regularnie i jesteśmy zadowolone z dzisiejszej gry.
Może pozdrowicie swoich kibiców?
Pozdrowimy trenera, pana Lubomira Głowackiego, najlepszego.
Niektóre grają bardzo długo, od 8 lat, niektóre dopiero zaczęły swoją grę w siatkówkę dopiero w gimnazjum, więc to jest zróżnicowane. To zależy.
Kiedyś grałyśmy w UKS-ie też z dziewczynami, ale już potem się rozeszliśmy, jak każda do szkół poszła.
No, niektóre, no. Życzymy naszym dziewczynom, żeby w końcu im się udało w tym roku, żeby przeszły do wojewódzkich i trzymamy za nich kciuki dzisiaj.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Nazywam się Lubomir Głowacki, jestem opiekunem drużyny z gimnazjum nr 1 w Nowym Dworze Gdańskim, ale oprócz tego jestem również przewodniczącym Szkolnego Związku Sportowego. I dzisiaj była to kolejna impreza organizowana przez Szkolny Związek, ale w odróżnieniu od wszystkich pozostałych, dzisiaj patronat nad imprezą objął starosta nowodworski, pan Zbigniew Ptak, któremu dziękujemy za wsparcie finansowe. Najlepsza drużyna zawsze awansuje z powiatu do półfinału wojewódzkiego. Tak jak powiedział organizator, pan Artur Bryk, rodzi się ogromna szansa, aby dziewczyny w tym roku zdobyły w końcu awans do finału i ograły trzy drużyny z powiatu kwidzyńskiego, sztumskiego i malborskiego. Tego oczywiście życzymy. Cieszymy się, że wystartowało 6 drużyn, że piłka siatkowa cieszy się dosyć dużą popularnością i przypominamy, że oprócz siatkówki mamy wiele, wiele jeszcze innych imprez sportowych, na które serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo.
Od miejsca szóstego w dzisiejszym turnieju. Miejsce szóste wywalczyła drużyna z Tujska. Miejsce piąte Gimnazjum z Mikoszewa. Miejsce czwarte w dniu dzisiejszym drużyna ze Stegny. Natomiast na miejscu trzecim medalowym uplasowała się drużyna z Marzęcina i bardzo proszę całą drużynę o wystąpienie, ustawienie się na czerwonej linii medali. W meczu o miejsce trzecie drużyna z Marzęcina zwyciężyła drużynę ze Stegny 2-0 wynikiem 25-20 i
Najwięcej. Ktoś jest dobry, nie? To co tam? Gratuluję. Gratuluję.
miejsce drugie w Mistrzostwach Powiatu w piłce siatkowej zdobyło Gimnazjum nr 1 z Nowego Dworu Gdańskiego. Bardzo proszę zespół o wystąpienie. Natomiast wiceprzewodniczącego Żuławskiego Szkolnego Związku Sportowego, pana Arkadiusza Glazera, proszę o
Nie, nie dajemy trenerom, bo jakiś to jest sposób. Coś ci trenerzy. Przyszli, dostali jeszcze kasę dostaną w robocie. Co to jest? Żeby im zapłacili tyle, co nam, nie?
Prosimy o wstąpienie i gorące oklaski. Miejsce pierwsze zdobyło Gimnazjum Sportowe Nowy Dwór Gdański i gimnazjum będzie reprezentować nasz powiat na półfinałach wojewódzkich, które jeszcze nie wiadomo gdzie się odbędą. Najprawdopodobniej będzie to Kwidzyn, ewentualnie Malbork, w terminie, który Wam później podamy, najprawdopodobniej w kwietniu. Bardzo proszę Gimnazjum Sportowe o wystąpienie. Natomiast pana Tomasza Kwiatkowskiego, dyrektora Gimnazjum w Marzęcinie, proszę o wręczenie medali. Tak, obiecałem im pizzę, jak wygrają, w związku z tym nie będę miał szans się tutaj wypić. Jak najbardziej idziemy na pizzę.
Na jaką pizzę idziemy?
Na wegetariańską. Na margaritę.
Tak. Moja ulubiona. Sam spód? Jaka to? Sam spód. Czyli ciasto?
Bardzo proszę o oklaski i wstąpienie. Mam nadzieję, że drużyna godnie zaprezentuje nasz powiat na półfinałach wojewódzkich. No widzę tutaj są trzy najlepsze drużyny. Jeżeli są jakieś dziewczyny chętne trenowaniem siatkówki, to ja serdecznie zapraszam do naszego klubu uczniowskiego, klubu sportowego Ogólniak. Chętnie wszystkich tutaj pod swoje skrzydła przyjmiemy. Mam nadzieję, że osoby, które tutaj do nas trafią, będą mogły się sportowo w kierunku siatkówki rozwijać, najlepsi emigrować do innych klubów. Także serdecznie zapraszam. Z swojej strony dziękuję. Bardzo proszę całą stronę o baczność. O, jeszcze raz. Ciężko! Dziękuję bardzo. Do szatni.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.